Stalker dwa. Gra, która wyszła w naprawdę tragicznym stanie technicznym. Miała wiele niedoróbek, wiele błędów, wiele problemów. Popełniłem nawet swoistą recenzję tej gry na swoim kanale, gdzie przez dwadzieścia pięć minut o tym opowiadałem. No ale nie przeszkodziło jej to tak czy inaczej sprzedać się w milionowym nakładzie i to w pierwsze czterdzieści osiem godzin. I teraz pytanie brzmi, co dalej G S C zamierza z tym zrobić? Jakie przygotowali dla nas patche? W jaki sposób zamierzają tę grę naprawić i co najważniejsze, w jaki sposób zamierzają ją rozwinąć? Najpierw przyjrzyjmy się jednak temu, co zostało do tej pory zrobione, bowiem gra dostała do tej pory siedem hotfixów oraz jeden duży update. No ale po kolei. Do wersji jeden kropka zero, czyli premierowej, wyszły trzy hotfixy w mniej więcej tydzień od premiery. Te hotfixy celowały tak naprawdę w najbardziej palące problemy na tamten czas, czyli błędy związane z wszelkimi questami, softlocki, blokady, trochę ogarniały ekonomię, tak że rzeczywiście byliśmy w stanie jakieś pieniądze z questów zarabiać, et cetera. Tak naprawdę wszystkie te trzy hotfixy były nastawione głównie na łatanie błędów, które uniemożliwiały dalszą rozgrywkę i dalsze progresowanie questów. Ostatni hotfix do wersji premierowej został wydany trzeciego grudnia. dziewiętnastego grudnia, szesnaście dni później, dostajemy pierwszy duży update, wersję jeden kropka jeden. I ten update waży zabójcze sto dziesięć gigabajtów. I tak naprawdę spokojnie osiemdziesiąt procent tego update'u to jest znowu łatanie błędów wszelakich. Chwalą się nawet w tym update'cie, że załatali w nim ponad tysiąc osiemset błędów, z czego ponad dwieście pięćdziesiąt błędów to były wszelkiej maści softlocki i blokady questów głównych i ponad sto blokad i problemów z questami pobocznymi. Co oznacza, że jeżeli sobie to zliczymy, to wychodzi na to, że tych błędów z questami zostało naprawionych co najmniej trzysta pięćdziesiąt. Jeżeli sobie weźmiemy tą liczbę i podzielimy przez liczbę questów, gdzie w całej grze wychodzi około dziewięćdziesiąt, to wychodzi na to, że wszystkich blokad na każdego questa przypadało około cztery. Każdy quest, którego dotknęliście w Stalkerze dwa, mógł wam się zablokować na co najmniej cztery różne dziwne sposoby. I oczywiście wiem, że to tak nie działa, ale to jakże proste wyliczenie pokazuje skalę problemu i to, z czym gracze na co dzień musieli się mierzyć, grając właśnie w Stalkera. A, no i bym zapomniał, w tym patchu też próbowali wskrzesić Alive dwa zero, no i wyszło im to tak może w paru procentach. Ot przywrócili najbardziej podstawowe funkcje tego systemu, przez co w końcu przestało nam się absolutnie wszystko spawnować za plecami. No i oczywiście do wersji jeden kropka jeden wyszły cztery hotfixy, które też tam naprawiały pewne rzeczy.
Ale doczytałem ostatnio, że całkiem śmiesznego fikołka tam zrobili, bowiem w wersji jeden kropka jeden kropka dwa naprawiono problem z wczytywaniem się shaderów, które powodowały crashowanie się gry. No a to wczytywanie macie za każdym razem, kiedy tę grę odpalicie. Co ciekawe, tak to naprawili, że w wersji jeden kropka jeden kropka cztery znowu musieli to naprawiać, ponieważ gra znowu się zacinała w ładowaniu shaderów i znowu musieliśmy albo czekać, aż ona skraszuje, albo ją wyłączyć i próbować jeszcze raz. Najważniejsze jest jednak to, co G S C dalej zamierza robić z tą grą, bowiem czternastego stycznia na Reddita wleciał całkiem ciekawy mem, który w zabawny sposób zaczepił twórców gry pytaniem, kiedy następny update. No i G S C, o dziwo, zauważyło ten wpis i na niego odpowiedziało. Z ich wpisu dowiadujemy się, że cały czas pracują nad update'em. Hotfix mają wypuścić w najbliższym czasie, natomiast duży update ma zostać wydany jeszcze tej zimy. No i w trakcie nagrywania tego materiału, to jest dwudziestego siódmego stycznia, na Steama wlatuje update. No, dokładnie rzecz biorąc to hotfix wersja jeden kropka jeden kropka cztery, która waży około trzynaście giga i po raz kolejny rozwiązuje wcześniej wspomniany przeze mnie problem z ładowaniem się shaderów. No ale najważniejszy w tym wszystkim jest ten wielki, pełnoprawny update, nad którym pracują, bowiem nie ustalili oni z nami tak naprawdę żadnej konkretnej daty. Powiedzieli tylko, że jeszcze tej zimy, co oznacza, że może być to jutro, pojutrze, za tydzień, za miesiąc. Czas mają tak naprawdę do dwudziestego pierwszego marca, bo wtedy kończy się kalendarzowa zima. No i teraz pytanie, kiedy to zrobią? No bo w najgorszym wypadku na update będziemy musieli czekać jeszcze co najmniej dwa miesiące, co jednocześnie sprawi, że pomiędzy dużymi update'ami będzie naprawdę długa przerwa. I oczywiście długość tej przerwy nie będzie problemem tylko i wyłącznie pod warunkiem, że dostaniemy naprawdę duży update. No bo jeżeli gracze będą musieli czekać jeszcze powiedzmy dwa miesiące, ale w zamian za ten okres oczekiwania dostaną ogromny update, który będzie jeszcze większy niż takie jeden kropka jeden, które i tak już dużo zmieniało, no to wtedy będzie warto czekać. No ale jeżeli wydadzą jakiś update, który powiedzmy będzie połowę mniejszy albo jedną czwartą tego, co dostawaliśmy wcześniej, to wydaje mi się, że wielu graczy poczuje się po prostu zawiedziona. No ale na to musimy poczekać i mam nadzieję, że G S C nie zawali tutaj sprawy i dowiozą naprawdę dobry, pełnowartościowy update do gry. Deweloperzy wypowiedzieli się też na temat bardzo ważnej kwestii, bowiem w trakcie wydawania patcha jeden kropka jeden dostaliśmy informację, że roadmapa do Stalkera ma powstać, która będzie zawierała to, co G S C ma w planach dodać do gry oraz ewentualne daty tych update'ów bądź dodatków. Niestety G S C stwierdziło, że tej roadmapy nie zrobią, bo jak sami stwierdzili, taka roadmapa to bardzo trudna sprawa. Zbyt wiele rzeczy może się wydarzyć, testy mogą zawieść lub mogą pojawić się nowe problemy. Wiadomo, tylko że poniekąd tę roadmapę obiecali. No i tu jest troszeczkę zawód z mojej strony, no bo Obietnicy nie dotrzymają. Za to napisali, że roadmapa będzie, ale ich planów jako firmy niestety nie mogą nam zagwarantować, że w tej roadmapie Stalker oraz jej aktualizacje do niego się w jakiś sposób pojawią. Mają jednak nadzieję, że jakieś terminy zostaną wyznaczone. I wbrew pozorom ta roadmapa jest bardzo ważnym punktem odniesienia względem rozwoju tej gry, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ale G S C całkiem sporo nam obiecało w trakcie premiery Stalkera. Przypominam, że gra miała dostać prędzej czy później dwa duże dodatki oraz moduł multiplayer. I tak naprawdę to o nich nic nie wiemy. Dwa duże dodatki, które miały powstać, no cóż, kiedyś powstaną. Nie wiemy kiedy, nie wiemy w jakiej formie, nie wiemy wokół czego będą w ogóle budowane. Nie dostaliśmy żadnych informacji poza tymi szczątkowymi w trakcie premiery gry. Tak samo o trybie multiplayer praktycznie nic nie wiemy, poza faktem, że ma on trafić jako darmowa aktualizacja po premierze gry. A przynajmniej taką informację jesteśmy w stanie wyczytać ze strony sklepu na Steamie. I nie ma co się oszukiwać, ale wrzucenie teraz jednego dodatku, czy nawet dwóch, albo segmentu multiplayer jest całkowicie bez sensu. Ta gra w tym momencie wymaga przede wszystkim napraw i wrzucenie dodatkowych tysięcy linijek kodu mogłoby tylko i wyłącznie cały ten proces utrudnić, bądź go nawet uniemożliwić. Co nie zmienia faktu, że fajnie byłoby, gdyby firma ustosunkowała się do tego, czy zamierzają robić te dodatki, ewentualnie kiedy moglibyśmy się ich spodziewać, no bo jakby nie patrzeć, część z nas, która kupiła droższe wersje gry, poniekąd już za nie zapłaciła, bowiem w takiej wersji ostatecznej tej gry dostajemy bardzo dużo rzeczy, które możemy wykorzystać tylko i wyłącznie w trybie wieloosobowym. Tak samo dostajemy dostęp do Season Passa, ewentualnych dostępów do wszelkich dodatków i rozszerzeń, które do tej gry wyjdą. To znaczy, że zapłaciliśmy za content, którego jeszcze w grze nie ma i jako osoba, która wyłożyła na to pieniądze, wciąż nie wiemy, czy my w ogóle ten content dostaniemy, a nawet jeżeli, to nie wiemy po prostu kiedy. I jeżeli G S C będzie zbyt długo zwlekać z podawaniem informacji na temat dodatków czy trybu wieloosobowego, tym więcej ludzi się będzie ich o to dopytywać, a ci, co uzyskają, no cóż, niesatysfakcjonującą dla nich odpowiedź, zaczną wylewać swoje żale w internecie, czy to przez zwykły review bombing, czy to na forach, czy na YouTubie. I oczywiście data minerzy cały czas próbują wykopać jak najwięcej informacji, udzielić nam jak najwięcej odpowiedzi, tylko to są tak naprawdę informacje, które mogą być prawdziwe bądź nie. Ci ludzie wykopują informacje, które są gdzieś zamknięte w plikach gry, ale nie wiemy tak naprawdę, czy te informacje, czy te asety, modele są użyte, będą użyte, czy są po prostu wyciętym contentem z gry, który nigdy nie zostanie użyty. Przez co tak naprawdę dopóki G S C się nie ustosunkuje do tego, kiedy, co i jak, to my tak naprawdę nic nie wiemy i jesteśmy zdani na ich łaskę, bądź na ich niełaskę. I ja jako fan starych, oryginalnych Stalkerów mam naprawdę ogromną nadzieję, że G S C tej gry nie porzuci. Chcę wręcz wierzyć w świat idealny, w którym oni tę grę spatchują, naprawią, dadzą tryb multiplayer, dodatki, wszystko to, co nam obiecali i jeszcze więcej. No ale tak naprawdę to tylko czas pokaże, czy rzeczywiście są studiem godnym zaufania, który nie porzuca swoich projektów, czy przysłowiowo pierdolną to wszystko i uciekną w Bieszczady. Zobaczymy. Mam naprawdę szczerą nadzieję, że nie zrobią niczego głupiego. Tymczasem zostawiam wam komentarze, tak jak zawsze, do dyspozycji. Napiszcie w nich, co wy o tym wszystkim myślicie, a ja będę się z wami żegnał. Trzymajcie się, na razie i do następnego.